Cześć, z tej strony Prostak. Kolejny odcinek po przerwie, dość długiej, prostackich szachów. I cóż, gramy białymi. Wyszedł Alapin, wariant Barmena. Okej, zagrajmy coś standardowego.
Okej.
Myślę, że będzie tu koniec. Przyszedł tu. I teraz jakaś idea. Chyba na spokojnie. Nie widzę, co miałoby mi tu zagrozić. Wybicie, ok.
Zaraz.
Wchodzi skoczek z tempem na hetmana. Okej, hetman odszedł. Nad tym się zastanawiam ruchem. Ojejku. Prawym przyciskiem też przesuwam. To jest najgorsze. I on jest dwa razy atakowany, raz jest broniony. Co po tym?
Albo
Po tym.
król.
Pewnie tam ucieknie. Może roszadkę po prostu zrobić. Ten król jest mega odkryty. Tak jest chyba bezpieczniej.
Teraz.
Hetman może wyjść, wejść tu. O, i to mi się nie podoba. Też mam tego szacha, ale nie wiem, czy coś mi to da. No dwa razy broniony. Właśnie, no dobra. Jest szach. Jest szach, ale czy coś z tego będę miał? Jest szach, ok, biorę hetmana i wchodzi tutaj wieża. Coś takiego widzę. Czy to jest dobre? Weźmie, to jest mat? Nie weźmie. Stracił hetmana. Oj! Oj, przecież to jest bronione. No.
Hmm.
Kurczę, nawet ten ruch był, mógłby być dobry, ale on by się odsunął. Hmm. Bicie, bicie.
I musi
Te pole jakoś pokryć. Ewentualnie.
Oddał
Wieżę?
Aha.
Co mogę pogonić? Chyba coś miałem lepszego, ale no skopałem. Co jakoś więcej, ale tylko w ogólnym rozrachunku plus jeden.
Yy... Co
Po takim ruchu?
Koń.
Tu.
A
Tak, co mógłby odsunąć? No dobra, musi to zbić, ja to biję wieżą.
Wygląda
dziwnie, ale chyba działa.
Te figury
śpią. To mnie cieszy.
No i
Tak widać, że długo nie grałem. Niestety. Czyli tak, jeśli tego nie zbiję, czy mam tu, tu, mam tu jeszcze wejść, chociaż on może tu po prostu zagrać, ale nie, jak tu zagra, to ja mam tu mata. Jeśli zbiję, to ja biję mu. Okej, znalazł coś takiego. No dobra, to ja po prostu to biję. Aha, nie mogę tego zbić.
No
dobra, ale mogę to zbić. Jeśli to odbiję, to ja mam mata. Że ja czegoś tu nie widzę.
Tak czy
Jak wieża tam powinna polecieć. Jeśli to zbiję, to ja mam tu mata. A, jeśli ten zbije. No jeśli nie zbije, Dobra, to co, lejemy po prostu wieżę? Tak po prostu? No tak. Nie no, ważne, bo on właśnie tak myślałem, że coś było źle. Zaraz zobaczymy, co było źle. O, dobra dokładność. Jestem zaskoczony.
Dobra.
Zobaczmy. Tu poszła teoria. Wszystko spoko. Tu mnie troszkę zaskoczył, że nie poszedł goniec na na, na, na. Dalej nie poszedł. No dobra, poszło co poszło. Gdzie był ten błąd? Tu był jego błąd, że on to zbił. Ja to odbiłem. Tu szach, ten jego król jest już odsłonięty. O, to jest niedokładne. Okej, tu powinien iść bicie, bicie, okej. No faktycznie to było lepsze. No mimo wszystko to nie było najgorsze. Tu jest błąd. Tu już trzeba było to wieżę gonić. A tu jest jego błąd. Okej. No, powinien to bronić jakoś. Poszło co poszło. No i tu już. O, to nawet genialny ruch. Super. To się udało. No dobra, dość ciekawa partia. Pouczająca. Dzięki za oglądanie, no i do następnego. Cześć.